Jeżeli uśniemy, to nie szkodzi. I tak do nas dotrze ta energia, która powinna dotrzeć, także nie ma to znaczenia. Rozluźnijcie się, jeżeli siedzicie, znajdźcie jak najwygodniejsze miejsce na krześle. Tak, żeby swobodnie siedzieć, a jednocześnie, żeby się nie garbić i żeby kręgosłup był wyprostowany. I pamiętajcie o tym, że tak z 15-20 minut musicie po prostu posiedzieć, żeby można było w tej pozycji wytrzymać, żeby było wygodnie. Zamykamy oczy, kochani, i zaczynamy powoli, spokojnie oddychać. Możecie włączyć muzyczkę relaksacyjną. Koniecznie, niekoniecznie, kochani. Ja mogę od czasu do czasu troszeczkę pobębnić Państwu, ale bardzo delikatnie, ale to potem, jak już się rozluźnicie. I na przykład będziemy mieli kontakt z żywiołem ziemi. Zamykamy oczy i zaczynamy powoli i spokojnie oddychać. Wycisz ciało i umysł, daj sobie chwilę na to i tak naprawdę ciesz się, ciesz się, że możesz pobyć sam ze sobą, sama ze sobą, że możesz mieć chwilę na odrobinę oddechu. Pomyśl, że właśnie w tej chwili masz czas tylko i wyłącznie dla siebie. Nie musisz nic robić, nie musisz nigdzie biec, nie musisz się nigdzie śpieszyć. Możesz usiąść bądź położyć się wygodnie i tylko powoli i spokojnie oddychać. Wdech i wydech. Pomyśl rozluźnienie i zacznij wdychać rozluźnienie do swojego ciała. Wdychaj rozluźnienie, wydychaj napięcia. Niech idą wprost do palącej się świecy. Niech znikną. Pomyśl rozluźnienie, wydychaj napięcia. Jeszcze raz rozluźnienie, napięcia. Zobacz, jak wszelkie napięcia spalają się w płomieniu świecy. A ty jesteś coraz bardziej rozluźniony, coraz wygodniej ci się siedzi bądź leży. Czujesz się coraz lepiej, coraz więcej ciszy w twoim sercu, w twoim ciele. I będąc w takim rozluźnieniu, zwróć uwagę na poszczególne części swojego ciała. Pamiętaj, że jeżeli skoncentrujesz uwagę na swoich stopach, łydkach, kolanach, to automatycznie, jeżeli skupisz tam uwagę i pomyślisz rozluźnienie, one się po prostu rozluźnią. Zamknij oczy i skoncentruj się na swoich stopach. Pomyśl rozluźnienie, pomyśl łagodność.
Przejdź swoją wewnętrzną uwagą dalej do łydek. Popatrz, jak się rozluźniają. Z każdym wdechem coraz większe rozluźnienie. Z każdym wydechem coraz więcej puszczasz. Przejdź dalej, idź do swoich kolan. Zobacz, jak Twoje kolana są coraz bardziej rozluźnione, coraz bardziej miękkie. A teraz przejdź dalej aż do swoich ud. Pomyśl rozluźnienie, odprężenie, łagodność. Zobacz, jak się wszystko rozluźnia. Pomyśl rozluźnienie. Przejdź dalej do swoich pośladków. Bądź tam swoją wewnętrzną uwagą. Zobacz, jak się coraz bardziej rozluźniają, jak zajmują coraz więcej miejsca na krześle. Stają się miękkie i zajmują coraz większą przestrzeń. Przejdź dalej wprost do swojego kręgosłupa. Pomyśl rozluźnienie. Zobacz, jak rozluźnia się krąg po kręgu, jak to rozluźnienie, być może w postaci pięknego złotego światła, biegnie coraz wyżej przez cały Twój kręgosłup i rozluźnia krąg po kręgu, krąg po kręgu, coraz wyżej i wyżej, coraz więcej rozluźnienia, miękkości w Twoim kręgosłupie. Znikają wszelkie usztywnienia, a Ty czujesz, że Twój kręgosłup jest coraz bardziej rozluźniony, miękki. Znikają bóle i napięcia. Twój kręgosłup zaczyna świecić pięknym światłem, światłem rozluźnienia. To rozluźnienie idzie dalej przez kręgosłup wprost do Twojej głowy i tam zaczyna wszystko po kolei rozluźniać. Twój język, policzki, całą jamę ustną, Twoje gardło idzie wyżej, coraz więcej jasności w Twoich procesach myślowych. Pomyśl, jestem odprężony, jestem rozluźniony, jestem spokojny. I teraz, widząc, jak to rozluźnienie sobie tak wędruje po Twoim kręgosłupie, po Twojej głowie, po Twoim gardle, zobacz jeszcze swoim wewnętrznym okiem rozluźnienie w Twoich wszystkich narządach wewnętrznych. Zobacz rozluźnienie w jamie brzusznej. Zobacz, jak wszystkie narządy zaczynają pięknie pracować, jak się rozluźniły, jak zaczynają pięknym światłem promieniować, jakie są łagodne, jakie są rozluźnione. Pomyśl rozluźnienie i bądź swoją wewnętrzną uwagą w swoim brzuchu. Idź wyżej.
Dojdź dalej. Zobacz, jak wszystko się rozluźnia. Twoje nerki, twoja śledziona, twoja wątroba, twoje serce. Bądź swoją wewnętrzną uwagą w swoim sercu. Znajdź tam punkt ciszy. Wejdź w ten punkt ciszy. Zobacz, jaki tam jest spokój, jaka cisza, jakie rozluźnienie. To tak, jakby wszędzie panował wiatr i burza, a ty znajdujesz się w ciszy. Tak jakby tam nie docierało to. Nie dociera nic z tych rzeczy. Tam właśnie, ilekroć poczujesz, że jesteś pełen emocji, napięć, możesz zawsze skierować swoją wewnętrzną uwagę, znaleźć punkt ciszy we własnym sercu i tam odpocząć, tam doznać uciszenia, tam doznać spokoju i tam po prostu pobyć przez chwilę. Serce jest spokojne, bije cicho i rytmicznie, a ty zobacz, jak twoje płuca, oskrzela, cały układ oddechowy zaczyna się rozluźniać, jak pięknie zaczyna pracować, jak to wszystko zaczyna ślicznie wibrować, a ty jesteś spokojny, bez napięć, zniknęły napięcia. Jesteś wolny, masz chwilę dla siebie i możesz po prostu być. To jest najważniejsze. Możesz po prostu być sam ze sobą. I teraz, będąc w tym rozluźnieniu, w takim pięknym nastroju, po wyciszeniu ciała i umysłu, zwróć swoją uwagę, swoją szczególną uwagę przede wszystkim na żywioł wody. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że przenosisz się w wyobraźni do magicznego miejsca. Do takiego miejsca, w którym bije czarodziejskie źródło. Piękna, lecznicza, uzdrawiająca woda to jest czarodziejskie źródło. Jest piękny wieczór. Wyobraź sobie, że jest piękny wieczór. Że jest cisza dookoła, tylko dookoła ciebie gwiazdy, jak spojrzysz w górę, rozgwieżdżone niebo i księżyc. Jak księżyc odbija się w tej srebrzystej, pięknej, magicznej wodzie źródełka. Stań na brzegu tego źródełka. Wyobraź sobie, że stoisz na brzegu tego źródełka.
Tuż przy twoich stopach bije to źródełko właśnie. Zapatrz się w głębie tej wody. Być może zechcesz się tam wykąpać. Zrzuć ubranie i wejdź do wody, wejdź do wody. Niech woda wypłucze to wszystko, co wymaga wypłukania. Niech woda uzdrowi twoje wnętrze, twoje ciało. Niech wypłucze wszelkie choroby, które masz w swoim ciele. Niech wyciszy twoje emocje, niech zjednoczy się z obiegiem twojej krwi. Dotknij dłońmi tej wody. Zobacz, jaka jest kryształowa, jaka jest piękna, jak czule muska twoje ciało, głaszcze twoje ciało. A ty, twoja dusza, twoje serce zaczyna się powoli otwierać, otwiera się coraz bardziej i coraz bardziej na oczyszczającą siłę tej magicznej wody. Jak w twoim ciele otwierają się te wszystkie kanały, jak znikają wszystkie blokady, które znajdują się w twoim ciele. A zewsząd do tych kanałów zaczyna wpływać nowe życie, nowe emocje, nowa miłość. Wyobraź sobie, że ze źródełka wypływa strumień. Strumień, który coraz bardziej się rozszerza i rozszerza, rozlewa się i przemienia się w olbrzymią rzekę. Potem staje się morzem, a ty zaczynasz powoli płynąć tą rzeką i docierasz do tego pięknego morza, cudownego, spokojnego morza, na którym tylko znajdują się niewielkie fale, niewielkie, kołyszące cię delikatnie. Poddaj się temu kołysaniu morza. Na horyzoncie wschodzi pomarańczowe światło. Spójrz na nie. Zobacz, jak słońce wychyla się powolutku nad horyzontu. Czujesz się być może tak, jakbyś obudził się pierwszego ranka nowego świata. To ty patrzysz na to piękne słonko, które wstaje z nad horyzontu. Jest cisza, piękna energia. I tak naprawdę, kiedy wstaje słońce, to jest ten moment, kiedy jeszcze nie słychać żadnego głosu na świecie. To jest ten moment takiej ciszy i skupienia, by potem zaraz usłyszeć wszelkie dźwięki, śpiew ptaków, szum wiatru, wszystkie te dźwięki, które powoli zaczynają do ciebie docierać, a ty czujesz się czysty, Doenergetyzowany, uzdrowiony, poddajesz się temu płynięciu z ufnością. Ufasz, ufasz w swoje życie, ufasz, że twoje życie jest piękne, że twoje życie jest pełne sensu, a to jest najważniejsze. Płyniesz z ufnością z powrotem przez spokojne morze, przez delikatnie płynącą rzekę do swojego źródełka. Stamtąd wychodzisz, otulasz się pięknym, czystym ręcznikiem bądź szatą, osuszasz swoje ciało i siadasz przy ognisku. Czujesz się czysty, odnowiony. A teraz siadasz przy ognisku na kamieniu, który zaprasza do tego, żebyś usiadł. Siadasz na kamieniu. Usiądź na kamieniu, dotknij dłońmi kamienia. Poczuj jego siłę, jego stabilność, jego moc. Poczuj, jaki jest twardy, nie poddaje się, trwa przez miliony lat, niezłomnie. Pomyśl, że ten żywioł, ten kamień, żywioł ziemi daje ci poczucie bezpieczeństwa i stabilności. Poczuj, że kamień wprowadza w twoje życie energię pewności siebie, energię porządku, ładu, poczucia bezpieczeństwa, a jednocześnie i też daje taką pewność, że życie ma sens, daje pewność, że jesteś tu bezpieczny. Jesteś tu bezpieczny, znikają wszystkie lęki. Jesteś tak stały i twardy i silny jak ten kamień. Jak kamień, który wyłonił się z wnętrza Matki Ziemi. Ty też jesteś jej dzieckiem, pomyśl o tym. Dotykaj tego kamienia, poczuj jednocześnie nie tylko siłę od niego, ale i też jego ciepło, jego ciepło, jego stabilność. A teraz być może, że zechcesz wstać i odrobinkę potupać, pobiegać, potańczyć. Wyobraź sobie, jak wstajesz z kamienia i jak zaczynasz w rytm tupać nogami, tańczyć, żeby wzbudzić w sobie coraz więcej energii, energii stabilności i zaufania do życia.
Może szybciej? A teraz powoli. Ciesz się, że masz taki dobry kontakt z Matką Ziemią. Ciesz się, że drzemie w tobie tyle siły, tyle mocy, że jesteś uziemiony, że jesteś silny i zdrowy. A teraz usiądź znowu na kamieniu i zwizualizuj przed sobą ognisko. Ognisko palące się pięknym płomieniem. Pięknym, czystym płomieniem. Poczuj to, zobacz, jak płomienie dają ci ciepło, jak dają ci odwagę do działania przede wszystkim, jak cię ogrzewają. Ale pomyśl również, że ogień oczyszcza, ogień odnawia, ogień wypala to wszystko, co wymaga wypalenia i oczyszczenia. A ty po tym oczyszczeniu i wypaleniu możesz podnieść się do nowego życia, jak Feniks z popiołów i osiągnąć wszystko tak naprawdę, czego pragniesz. Ogień to siła. Ogień to moc. Ogień to działanie. Pamiętaj o tym, że zawsze, zawsze możesz zaczerpnąć sił od ognia, zaczerpnąć sił od tego żywiołu. Jeżeli masz jakieś marzenia, to pamiętaj o tym, że zawsze możesz je zrealizować. Możesz działać. Ogień daje ci siłę i wsparcie. Ogień pomaga ci w realizacji. Ogień popycha cię do działania. Jednocześnie ogień cię ogrzewa i daje bardzo dużo pozytywnej energii. Wpatrz się w płomienie. Zobacz, jak tańczą, jakie są silne, jakie są piękne. Spróbuj zaprzyjaźnić się z ogniem. Ogień to żywioł, który daje ci moc i energię do działania. Kiedy tylko poczujesz, że spada w tobie ta energia do działania, że jest mniejsza niż powinna być, że brak ci energii, po prostu możesz zawsze wyobrazić sobie ogień, palące się ognisko, bądź zapalić świecę i zacząć wpatrywać się w płomienie. Połączyć się z tymi płomieniami i poczuć właśnie tą siłę, siłę do działania. Ogień obdarzy cię zawsze siłą do działania. Pamiętaj o tym. A teraz wstań z kamienia i idź ścieżką. Wyobraź sobie, że Za ogniskiem znajduje się ścieżka prowadząca przez las. Piękna ścieżka, ścieżka nie kamienista, ale ścieżka prowadząca w górę. Idziesz sobie w górę, coraz wyżej, wyżej. Mijasz po drodze piękne drzewa, rośliny, kwiaty i wchodzisz na szczyt góry. Jest ci lekko, masz w sobie pełno energii. Wszedłeś na szczyt góry i spójrz przed siebie. Przed tobą rozpościera się cudowny widok, widok, przestrzeń. Olbrzymia przestrzeń, dająca wolność. Czujesz się jak ptak. Dookoła wielki horyzont, dookoła przestrzeń, a ty czujesz wolność. Poczuj wiatr na policzku. Z czym kojarzy ci się wiatr? Wiatr to lekkość. Wiatr to komunikacja. Wiatr to kontakt z samym sobą również. Wiatr to jasność w procesach myślowych. Wiatr to nowe pomysły, idee. Ale jednocześnie, co jest najważniejsze, wiatr nie zna ograniczeń. Wiatr biegnie sobie tam, gdzie chce tak naprawdę. Nie obchodzą go jakieś normy, jakieś ramy sztywne, wymyślone. Jeżeli to nie krzywdzi nikogo, pamiętaj o tym, że bądź wolny, nie poddawaj się ograniczeniom. Jeżeli czujesz, że to jest w porządku, po prostu pozwól sobie na tą wolność, pozwól sobie na przyjemność bycia wolnym, bycia nieograniczonym. Pozwól sobie również na przyjemność jasności w procesach myślowych. Poczuj wiatr na policzkach, poczuj, jak cię muska i popycha do tego, żebyś otworzył się na kreację, na twórczość, na to wszystko, co możesz jeszcze osiągnąć tak naprawdę. Możesz tańczyć z wiatrem, możesz czuć się lekki i swobodny. To wszystko jest przed tobą. I kiedy tak zobaczysz, spójrz, dostrzeż ten horyzont, tą wolność, popatrz jeszcze przez chwilę, pobądź w tej energii i zacznij powolutku wracać. Odwróć się i zejdź ścieżką w dół. Idź powoli, rozglądaj się dookoła, zobacz te piękne drzewa, zobacz tą piękną naturę, posłuchaj śpiewu ptaków, wyobraź sobie, że śpiewają. Że śpiewają witając cię, a ty idziesz lekkim krokiem, bo jesteś lekki, jesteś swobodny, jesteś oczyszczony, jesteś uzdrowiony i z nową energią możesz przystąpić do swoich działań.
Powoli zacznij wracać do miejsca, w którym byłeś. Powoli zacznij otwierać oczy. Oczywiście każdy w swoim rytmie. Każdy jak to czuje. Nie śpiesz się. I pamiętaj, że zawsze możesz tu wrócić. Pamiętaj, że zawsze możesz zwizualizować sobie te wszystkie żywioły. Możesz doznać uzdrowienia w tym miejscu. Zawsze możesz wyobrazić sobie swoje miejsce mocy, do którego zawsze możesz się udać, po to, żeby doznać uzdrowienia, po to, żeby zharmonizować żywioły w sobie, obok ciebie i również w tobie, po to, żeby wieść harmonijne życie. Kiedy będziesz gotowy, otwórz oczy i przyjdź tu. I bądź ze mną po prostu. Raz, dwa, trzy, kochani. Witam Was ponownie, witam Was z powrotem. Myślę, że większości z Państwa udało się zrobić sobie taką wycieczkę do żywiołów, bo tak naprawdę te żywioły, mili Państwo, nie tylko są obok nas, te żywioły również są w nas, czyli najważniejsza sprawa jest taka, żeby to wszystko zharmonizować, po to, żeby wszystko zaczęło nam się układać, żebyśmy byli silniejsi, żebyśmy byli mocniejsi, żebyśmy byli zdrowsi. Po to są te relaksacje, po to są te medytacje. A najważniejsza sprawa, kochani, to jest taka, żeby od czasu do czasu po prostu to robić. A jeżeli wstajecie z łóżka i jest ponury dzień, to bardzo dobrze jest, kochani, po prostu zanim się wstanie, pomyśleć, że jest znowu dzień, podziękować za to, że się obudziliście, że znowu przed wami różne fajne rzeczy, jakieś niespodzianki szykuje wam los. I to nic, że dzień jest ponury, że nie świeci słońce, ale w was w środku świeci wasze osobiste słońce, że jesteście wyciszeni, że jesteście uspokojeni i że jesteście po prostu zharmonizowani. To jest najważniejsze. To jest tak, że każdego dnia, w każdej chwili mojego życia promieniuję światłem, radością, zdrowiem i miłością. Jeżeli to będę miał w sobie i będę promieniował tym, to również będę każdego dnia, w każdej chwili mojego życia przyciągał zdrowie, przyciągał radość, światło i miłość.
Czym promieniujesz, to przyciągasz. Pierwsze prawo ezoteryki, kochani, o tym mówi. I to jest najważniejsze. Jeżeli będziecie o tym pamiętać, zawsze będziecie o tym pamiętać, czym promieniujesz, to przyciągasz, to wtedy wasze życie, myślę, że będzie zupełnie inaczej się układało, kochani. Jest ktoś mądry, napisał kiedyś, możecie to sobie ćwiczyć. Składacie dłonie i mówicie, każdego dnia światło mnie napełnia. Otwieram się na miłość. Prowadzi mnie mądrość serca. Możecie to zrobić, kochani. Nie ma sprawy. Pamiętajcie o tym Państwo, że do Was należy kreowanie własnego życia. Kochani, tak naprawdę 80% tego, jakim będziecie mieli życie, po prostu jest zależne od Was, od Waszych myśli, od Waszych działań, od Waszych decyzji, bo tak naprawdę to miejsce, w którym teraz jesteście, jest związane przede wszystkim z tym, że kiedyś po prostu podjęliście jakieś decyzje i te decyzje dały właśnie taki efekt. I w tej chwili jesteście w tym miejscu, gdzie jesteście. Czyli, kochani, tak naprawdę nie ma sensu obarczania winą innych ludzi, nie ma sensu, że będziemy mieć żal do innych ludzi. Ja wiem, że często zdarza się tak, że czujemy się skrzywdzeni. To jest normalne, ale najważniejsza sprawa, żeby po prostu, ja nie mówię, że zapomnieć, ale wybaczyć i wtedy otwieramy się do nowego życia, do nowego świata, do nowych działań. To jest najważniejsze. Pamiętajcie o tym Państwo każdego dnia. Światło mnie napełnia. Otwieram się na miłość. Prowadzi mnie mądrość serca. I to wszystko, czego potrzebujemy, żeby wieść fajne życie. I jeżeli mamy zharmonizowane w sobie te wszystkie czakry, centra energetyczne, to wtedy nasze życie jest pełne światła, ale przede wszystkim kreacji. Jesteśmy osobami wtedy bardzo twórczymi. Wtedy też jak gdyby cieszyć nas zaczynają też inne rzeczy, niekoniecznie tylko sukcesy, na przykład zawodowe czy materialne. Zaczynają nas cieszyć też inne rzeczy. Słońce, zaczyna nas cieszyć na przykład to, że zobaczymy coś fajnego, prawda? Piękny wschód słońca na przykład, albo piękny kwiat znajdziemy, albo spotkamy jakąś przemiłą osobę, która coś powie do nas i my się zastanowimy, po co to do nas przyszło i naraz powiemy eureka, po to spotkałem tą osobę, żeby to do nas przyszło, żeby to do mnie przyszło, żeby właśnie podpowiedzieć mi, co mam zrobić. Przy harmonizowaniu czakr, śpiewaniu samogłosek, medytacji z żywiołami, kochani, otwiera się wasza intuicja, wasza adżna, otwiera się wasze serce.
A tak naprawdę, jeżeli otworzy się serce, jeżeli serce, energię tu w tej właśnie czakrze serca się zharmonizują, to tak naprawdę wszystkie inne centra energetyczne, wszystkie inne czakry zaczynają pięknie wibrować, są coraz bardziej zharmonizowane i czują się, i wy czujecie się coraz lepiej. I wtedy większość chorób też was omija. A nawet, kochani, jeżeli spotykają nas choroby, wtedy inaczej potrafimy sobie z nim radzić. Pamiętajcie o tym Państwo. Kochani, dziękuję pięknie, że dziś byliście ze mną. O 19:00 zapraszam na program z Dianą. Dziś Mikołajki, będziemy wysyłały prezenty, kochani. Także pamiętajcie o tym i zapraszam oczywiście w czwartek również we wtorek na swój program o ziółkach. Wszystkiego dobrego, bądźcie zdrowi. Do zobaczenia.